Elo. Yy, yy, to jestem ja, Oliwia. A to jest kanał mojej koleżanki Ani. O jej kanał.
Hej.
A to będzie... Dararam. Przekręcałam łeb, przekręcałam łeb i to się stało. Ehem. A to będzie... Babcia versus wnuczka. Oh yeah. Zaczynamy.
Jak ja pamiętam, jak ta moja wnuczka była jeszcze mała i nie oglądała tych swoich, tych swoich B T S-ów.
Babciu, mogę pieniądze na kino?
Czyż ty zwariowała? No dobrze, dam ci, ale ile to kosztuje?
No, z dwadzieścia koła na pewno.
Co? Dziecko drogie! Czy cię Bóg opuścił? Myślisz, że ja milionerem jestem? Nigdzie nie wyjdziesz. Pomożesz mi szyć skarpetki.
Ale to jest z przyjaciółmi.
Nie obchodzą mnie twoi przyjaciele. Za chwilę lecą trudne sprawy. Tym się zajmij, moje dziecko. Zaraz twoja mama powinna wrócić. Jak cię nie będzie w domu, <gasps> pomyślisz, że jestem złą matką. Nigdzie nie wychodzisz.
No ej.
Nie ejejuj mi tu.
Ej,
Lep... Coś ty powiedziała? Ech. Właśnie sobie przeglądam album. Byłaś kiedyś taka mała i słodziutka. A teraz na jakieś B T S-y wydaję swoje pieniądze. Przepraszam. Moje pieniądze.
Ale i tak wyjdę.
Coś mówiłaś?
Nie, nie, mówiłam, że zrobię pranie.
Kochane dziecko. O, widzę, że y, już słyszę, że twoja mama przyjechała, więc ja idę otworzyć drzwi, a ty rób te pranie, jak, jak już y, chciałaś. Mamo, już wróciłam. Witaj, droga córeczko. No hej, hejka, mamo, ale y, gdzie jest Valentina? Valentina, twoje dziecko jest kochane. Y, tak? A co zrobiło? Powiedziało, że pójdzie zrobić pranie. O nie. Jak to o nie? Przecież to jest dobre dziecko. Mówiłam jej, tylko żeby się nie zabierała za pranie. Bo znowu wymiesza różową koszulkę z czarnymi gaciami. Valentina, kochanie, już przyjechałam. Pamiętaj, nie zabieraj się za pranie! Się skończyło. Że co?
Ale ja już skończyłam pranie.
Widzimy się w drugiej części. Pa, pa!